Okay, let's go.
Środa, piątego marca, godzina dwudziesta druga, Gdańsk, dworzec główny i mamy tutaj zgon. Przy dworcu jest parawan, samochód tutaj policji kryminalnej, policja stoi też tutaj lodówą i jeszcze jakiś taki drugi tutaj policyjny samochód, być może prokurator. No tutaj jakieś oględziny są na miejscu, trwają czynności tutaj. Także dzieje się w Gdańsku przy dworcu. No niby taki, takie centrum miasta, a, a tutaj no nie wiadomo, co się wydarzyło. Yy, może jakieś informacje będą gdzieś podane w tym, w mediach.